Co wyście nam syczka długo zeli, i do syczkich ludzi, i do syczkich ludzi miłość mieli. I dla syczkich ludzi, i dla syczkich ludzi miłość mieli. Co by te życzenia się spełniły, co by te życzenia się spełniły, oto Pana Boga, oto Pana Boga dziś pytamy. Oto Pana Boga, oto Pana Boga dziś pytamy. Pytamy też pięknie Matkę Świętą, pytamy też pięknie Matkę Świętą, niech ze zawsze łowoz, niech ze zawsze łowoz, ty